Dzień dobry, witamy w Wielkiej Brytanii, w kraju, w którym absolutnie nikt nie jeździ w podwójnej obsadzie, bo jest za mały i bo w ogóle tutaj się tego nie robi i nie ma tutaj takiej pracy. Także Dominika właśnie prowadzi, a ja obecnie odpoczywam. Mamy jeszcze 2,5 godziny jazdy. Potem musimy przeładować się, przepiąć naczepę i wracamy. Także ja wsiądę i będziemy jechać do domu. Także jak widać, nie ma w ogóle takiej roboty, nie istnieje, a szczególnie jako małżeństwo nie da się znaleźć. A no, nam poszło tak jak poszło. Zajęło to trochę, bo Dominika nie miała prawa jazdy, miała kanadyjskie prawo jazdy, musiała tutaj zrobić od nowa, no ale w końcu się udało. I to nie tylko tyle, że się udało znaleźć podwójną obsadę, bo są, tylko trzeba po prostu się za tym rozejrzeć. Do tego znaleźliśmy podwójną obsadę jako małżeństwo, gdzie to też nie było takie oczywiste, bo słyszeliśmy różne bzdury na ten temat, które w ogóle firmy miały jakieś wyssane polityki z palca, a to wystarczyło po prostu popukać do kilku drzwi i któreś się w końcu otworzyły dla nas. No i jeszcze jak widzicie, wisienka na torcie, o tu wisienka na torcie, to jest to, że nie jeździmy jakimś szrotem typu MAN czy Mercedes czy jakie inne gówniane samochód, tylko mamy przynajmniej względnie nadającą się do tego roboty skakankę. No i tutaj też ktoś jak w ogóle obraca się w rynku podwójnych obsad w okolicy północy, a konkretnie Szkocji, no to wie też, że tymi skaniami bardzo ludzie nie jeżdżą, także ktoś się może domyślić, dla jednej z których firm latamy w tej podwójnej obsadzie, a jak nie, no to to pozostanie
Tajemnicą.
tajemnicą, bo też co to kogo obchodzi. Za życzliwość ewentualną z góry podziękujemy.
Mamy też złą wiadomość.
Mamy też złą wiadomość. Zła wiadomość jest taka, że no dwóch ich było i mieli psa, no to w tym momencie niestety, ale
Piesia nie ma już z nami.
pod koniec naszej kanadyjskiej przygody usłyszeliśmy bardzo smutną wiadomość, czyli nasz najpiękniejszy piesio podróżny na świecie, nasza mała kulka, która przejechała cały świat wzdłuż i w poprzek, no niestety nie dała rady wygrać walki z rakiem. Miała jakiegoś krwiaka w paszczy, ten krwiak w paszczy się okazał bardzo agresywny. No i w Kanadzie też dlatego ten nasz powrót był taki organizowany troszeczkę szybciej, bo wiedzieliśmy, że trzeba by się nią zająć. Niestety no już to było za późno, nie udało się jej uratować. Przeżyła około pół roku, odkąd usłyszeliśmy, że ma raka. No ale nasz humor też jest no, nie za cudowny, bo jednak wszystkie nasze wspomnienia i zdjęcia i wszystko, cała nasza emigracja była związana z nią, ona jest na każdym naszym zdjęciu. No a teraz niestety jej z nami nie ma.
Także no, możecie sobie zdać sprawę też, dlaczego nie nagrywaliśmy, dlaczego nie nagrywamy bardzo, no bo raz, że nie bardzo mamy o czym, bo ta nasza sytuacja była taka troszeczkę pod górkę, a dwa, że no generalnie jest nam troszeczkę smutno w życiu. No ale cóż, taka kolej rzeczy, jak wiadomo, małe stworki nie żyją długo, ale nasza po prostu nie dożyła 10 lat, tak? Miała tam 9 lat i około 8 miesięcy, o ile się nie mylę, czy 10 miesięcy i się zawinęła.
11.
11, tak? No prawie 10 rok przeżyła. No ale cóż, wracając do tematu głównego, temat filmu będzie po mojemu albo wcale, my way or no way. I to jest pewien komentarz, który zostawił mi jeden z widzów, w takim lekko wydawało mi się, a przynajmniej ja tak to odebrałem, bo być może, no już wtedy mieliśmy te złe wieści za uszami, więc być może troszeczkę bardziej negatywnie wszystko odebrałem, ale wydawało mi się, że to był generalnie dość krytykujący nas komentarz, tak, że my nie zgadzamy się na warunki, które się nam narzuca, że no takich pracowników jak my to on by nie chciał, bla bla bla, tego typu rzeczy. No także jak widać, da się załatwić coś, co chcemy. Mamy dokładnie to, czego chcieliśmy i też dokładnie nie zgadzaliśmy się na coś, co nam nie pasowało w Kanadzie po prostu. Jeżeli były nam narzucane warunki, na które nie byliśmy się w stanie zaakceptować, to po prostu dziękowaliśmy za nie i uciekaliśmy stamtąd. W Wielkiej Brytanii też nie było znaleźć tą pracę, którą mamy. Ta praca być może nie jest idealna, ma kilka wad, wiadomo, to nie jest tak, że musimy mieć wszystko idealne, to szczerze mówiąc, to powiedzmy, być może można było troszeczkę lepiej zarabiać za tą robotę, którą mamy, ale to nie w tym do końca rzecz. Nie pracujemy za darmo, więc to nie jest problem, zarabiamy więcej niż w Kanadzie zarabialiśmy. Do tego jesteśmy codziennie w domu, także to nie jest tak, że my się nie zgadzamy na wszystko, po prostu generalnie musi być po naszemu. I tak samo było w Kanadzie, a niestety w Kanadzie system wiz pracowniczych powodował swoistą formę niewolnictwa tak naprawdę, bo jeżeli człowiek wylądował w firmie tak jak my, że 7 miesięcy lataliśmy po zabójczej drodze, jaką była Transkanada, bo jak ktoś jeździ po Transkanadzie w tom i z powrotem, to może zobaczyć, co za cyrk tam się dzieje, a szczególnie jak się lata całą długość, czyli praktycznie od Halifaxu w Nowej Szkocji do Vancouver i z powrotem, i w tom i z powrotem, i w tom i z powrotem dwa razy w tygodniu, no to jeżeli według Was z tą drogą jest wszystko w porządku, to wydaje mi się, że z Wami jest coś nie w porządku, bo to nie jest, to jest bardzo niebezpieczne miejsce i jeżeli za tą trasę nie mieliśmy płacone chociażby odpowiednio, no to wydaje mi się, że nie było niczym nienaturalnym, że my stwierdziliśmy, że tego wystarczy. I tak samo w kolejnej firmie też narzucili nam jakieś dziwne warunki, sami nie wiedzieli co i jak, więc stwierdziliśmy, że dziękuję, do widzenia. I gdyby nie system wizowy kanadyjski, nadal byśmy siedzieli w Kanadzie, nadal przerabialibyśmy firmę, zmienialibyśmy tę firmę jak rękawiczki, tak długo, abyśmy znaleźli robotę, która nam pasuje. Szczerze, to gdybyśmy mieli PR-a, to wiedzieliśmy dokładnie, jaka robota nam pasuje. To była pierwsza nasza praca, w której byliśmy, w której zaczęliśmy nagrywać. Ta praca była idealna. Jedyne, co nie było idealne, to to, że nie mogliśmy statusu rezydenta załatwić przez tą pracę, niestety.
Gdyby nie to, siedzielibyśmy tam nadal, także Krzysiek z Vancouver, w Surrey, wiem, że oglądasz, uwierz mi, że no nie odeszlibyśmy od was. A jeszcze szkoda, że ty odszedłeś, <laughs> bo z tobą nam się najpierw popracowało, <laughs> także takie minimalne wtrącenie. No generalnie wydaje mi się, że stwarzaliśmy dobrą ekipę tam, wydajną, na pewno skuteczną. No ale no czasy się pozmieniały, nasza sytuacja też się pozmieniała, jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. No i przyjechaliśmy do Wielkiej Brytanii. W Wielkiej Brytanii ja też pracowałem w dwóch agencjach. Dominika pracowała dla Amazona jako samozatrudniony kurier.
W Amazonie!
Potem przez tydzień pracowała na ciężarówkach dla jakiejś agencji, która ją zaczęła puszczać też podwójnej obsadzie, więc gdzieś tam trochę doświadczenia zebrała.
Ale też z tym był problem.
No ale doświadczenie kanadyjskie też się do końca nie transferowało. Generalnie mieliśmy trochę przejść, ale to mówię, być może o tym nagramy kiedy indziej. Także generalnie przemieliliśmy kilku pracodawców, aż w końcu pracodawca tym naszym wygórowanym wymaganiom sprostał. No i w zamian za to, że pracodawca sprostał naszym wygórowanym wymaganiom, to my będziemy starali się dawać z siebie, no może nie 100%, ale takie solidne 75%. To jest tak, wydaje mi się, że więcej niż wielu kierowców wokół. Także my jesteśmy takimi ludźmi, że musi być po naszemu, a jeżeli już jest po naszemu, to staramy się robić dobrą robotę. I generalnie to jest coś, czego powinniście się w końcu nauczyć, bo żyjecie w takich, żyjecie, no generalnie to coraz młodsze pokolenie niż my, bo już 30 parę lat na karku, także im jesteście młodsi od nas, tym bardziej będziecie mieli pod górę.
32?
Ale generalnie żyjemy w takich czasach, kiedy wszystko jest gówniane i rzeczy typu, nie wiem, elektronika jest jednorazowa, samochody robią się elektryczne i naszpikowane jakimiś durnymi systemami, ubrania są z Chin i z materiału, który jest plastikowy i śmierdzi.
Wypraszam sobie, moja bluza jest git.
Tak, odkurzacze padają po roku, trzeba kupić kolejne, jedzenie jest naszpikowane chemią. Dlaczego tak jest? No dlaczego, że się właśnie kurwa zgadzacie na wszystko. Gdyby nikt na gówno się nie zgadzał i nie kupował takiego gówna jednorazowego i nie pracował w pracy, która jest beznadziejna, ale bo jest, bo mam. Gdybyście się nie zgadzali na gówno, które się wam narzuca, to być może tego gówna by nie było aż tyle na rynku. Nie wiem, może się nie znam, może się znam, a może coś w tym jest, może jak ktoś przemyśli, to się ze mną zgodzi. Także my żyjemy według swoich zasad. Jak widać, wychodzi nam to po jakimś czasie, ale generalnie jest ok. Być może ta praca nie jest jakaś bardzo interesująca, ale jesteśmy codziennie w domu, spędzamy cały dzień razem, tak samo jak spędzaliśmy całe dni razem w Kanadzie.
Jesteśmy razem.
Brakuje małego Włochatka, no ale mały Włochatek niestety, no taka była jej kolej rzeczy, widocznie tak to było jej pisane i nam też z nią przy okazji. Także troszeczkę musimy zostawić za sobą w tym momencie, przemyśleć, zastanowić się co dalej. No i przypomnieć sobie, jak to było fajnie, jak przed wyjazdem do Kanady w 2021 roku, jak żyliśmy w Wielkiej Brytanii, jakie rzeczy mieliśmy tutaj, jak nam się funkcjonowało, czym się cieszyliśmy wtedy. I powoli będziemy się starali do tego wrócić. Także jeżeli ktokolwiek, znaczy dobra, może inaczej.
Jeżeli generalnie zobaczę, że komentarze pod tym filmem mają pozytywny wydźwięk, a moja tolerancja jest w tym momencie bardzo niska na komentarze, dlatego nie odpowiadałem na komentarze pod tamtym filmem, po prostu mi się nie chciało. Mieliśmy za dużo problemów. To właśnie o tych problemach opowiem. Jeżeli generalnie ktoś będzie chciał usłyszeć, tak naprawdę, tak szczerze będzie chciał usłyszeć, przez co myśmy tutaj przeszli i jak to było, jak się czasy pozmieniały, bo to jest kraj, który jest nam znany, ale nie do końca. Też zrobiliśmy jedno podejście, nie wypaliło, teraz drugie podejście się udało, ale też były konkretne klocki. Więc jeżeli wydźwięk będzie pozytywny, to my nagramy jeszcze tą naszą historię tutaj, co się działo i postaramy się może nagrywać, no nie tyle pracę, bo praca jest generalnie nudna, monotonna, bo jeździmy no generalnie z Glasgow pod Derby i z powrotem. To jest 5-6 godzin w jedną stronę, przepinka i wracamy. Także praca jest nieinteresująca, szczególnie że jest w tym momencie późno po południu. Więc generalnie jest nudna, ale nasze życie poza pracą istnieje, co nie było aspektem, który był w Kanadzie. I nie mówię, że to było złe w Kanadzie, że tylko się pracowało. Nie, po prostu to był inny tryb życia. I my też tak się bardzo na tym łapiemy, że jak porównujemy Wielką Brytanię do Kanady, to wychodzi pół na pół. Są rzeczy, które bardzo mocno nas irytowały w Kanadzie, są rzeczy, które nam się bardzo mocno podobały w Kanadzie. Są rzeczy, które nas bardzo mocno irytują w Anglii, są rzeczy, które się nam bardzo podobają w Wielkiej Brytanii, więc generalnie ten wydźwięk jest pół na pół, więc to nie jest tak, że tu jest gorzej, tam jest lepiej, jest po prostu tu jest troszeczkę co innego, tam jest troszeczkę co innego, ciężko to porównać, ale najważniejsze, że my potrafiliśmy sobie stworzyć tą sytuację taką, która nam generalnie na tę chwilę odpowiada. A czy to będzie sytuacja na stałe? Tego nie wiemy. Być może, być może nie, być może na kilka lat, być może poczekamy na zieloną kartę, może wrócimy do Kanady, nie wiem, może wrócimy do Polski, zobaczymy, co się będzie działo. Być może znajdziemy pracę z Wielkiej Brytanii, jeździć na Europę, bo też się da to znaleźć. Mam kilka nazw firm w tym momencie za pamięci, więc nie wiem, zobaczymy. Na tą chwilę jest tak, jak jest i jest ok. Jesteśmy stabilni we dwoje razem i przeżywamy dalej nasze przygody. Także jeżeli ktoś chce zobaczyć dalsze nasze losy i być może zobaczyć, jaki jest nasz trochę ten styl życia poza pracą, czym się zajmujemy, w ogóle mamy 4 samochody w tym momencie, z czego jeden w Polsce i tak dalej, i tak dalej. Z dwoma z nimi były <laughs> konkretne przejścia, zresztą z importem samochodu z Kanady był duży, duży to zachód. No a także generalnie, jeżeli takie rzeczy Was interesują, czy coś troszeczkę innego niż jazda, no to być może będziemy próbowali coś nagrywać. A jeżeli generalnie zobaczę, że ludzie w komentarzach gdzieś tam mają jakiś problem do nas, no to po prostu tych filmów nie będzie, bo ja tak jakby do szczęścia mi to nie jest potrzebne. Nie zarabiam na tym wcale, tylko ten film tak naprawdę nagrywam dla grupy, która zapewne była zainteresowana naszymi losami. No to tej grupie właśnie mówię to, że no jest nam przykro, bo Mini odeszła i dlatego też nie mogliśmy się zebrać.
Ale żyjemy, mieliśmy przejścia i w tym momencie jesteśmy generalnie na prostej. I to jak widać dość szerokiej czteropasmowej prostej. I tą szeroką czteropasmową prostą kończę to nagranie. Pojawi się następne, tak jak mówię, zależy właśnie po waszych komentarzach. Także dzięki za uwagę, siebie nie pokazuję, bo zarosłem <laughs> jak rower w krzakach, <laughs> albo jak kto innego na wakacjach, <laughs> to możecie się domyślić. Tak mniej więcej wygląda, mamy taką prawie 10-centymetrową brodę w tym momencie. <laughs> Także się nie pokazuję, ale drogę zobaczyliście i no, w tym momencie jest piątek, my kończymy. A jutro zaraz po pracy ruszamy na wycieczkę i tą wycieczkę widokowo coś tam na pewno nagram, a czy zmontuję, znaczy nie będę montował, bo w sumie to nie mam czym, ale czy będę coś się starał skleić z tej wycieczki, czy nie, no to właśnie zobaczę po komentarzach. A wyprawa jest całkiem fajna, przewidziana i w ogóle, no, jest kilka aspektów z tą wyprawą związanych. Więc to wszystko. Czekam na komentarze, nie będę chyba na nie odpowiadał raczej, tylko po prostu sobie je przejrzę, a na tą chwilę się żegnamy. Tak, dzięki, na razie.